Ukrainy gości z Berdyczowa. I jakby mamy teraz nas kolejnych gości, z czego bardzo się cieszymy, bo obaj goście, nasi goście związani są z naszą współpracą partnerską, braterską z miastami na Ukrainie. Naszym gościem głównym jest pan burmistrz Serhij Nadał, burmistrz Tarnopola, który przyjechał do nas przed chwilą i może powiedział, że może być godzinę, ale, ale przyleciał nie z Ukrainy, tylko ze Stanów Zjednoczonych, więc jego podróże są pewno w czasie bardzo ograniczone. Będziemy dać mikrofon, to będziesz mógł potem powiedzieć wszystko. Umówiliśmy się też, że mówimy powoli, po polsku, bo nawzajem się rozumiemy. I dzisiaj dostaliśmy telefon od sekretarza Ukrainy, pierwszego sekretarza Ukrainy, która powiedziała nam, że jest w Polsce pan Ahtem Chiygoz, deputowany Rady Najwyższej Ukrainy i wiceprzewodniczący Dżemilisu Tatarów Krymskich oraz przewodniczący regionalnego Medżlisu w Bakczysaraju, czyli znów nasze miasto partnerskie. Bardzo się z Achtemem znamy się już, wiele razy się widzieliśmy na Krymie. O, i to się bardzo pięknie ułożyło, o, nieplanowanie, i że zdążyliście przyjechać, bo pani sekretarz powiedziała, że może być problem z dotarciem w czasie. Jesteś z małżonką, rozumiem, tak?
Так, я думаю, що ми зрозуміємо.
Ale pani, która jest z tobą, to jest twoja żona.
Це моя дружина.
Okej. Okay. Serdecznie panów witamy i panią witamy u nas w Płońsku. Na sali jest z nami przewodniczący Rady Miejskiej, pan Henryk Zielkiewicz. Radni Rady Miejskiej, w tym część radnych Rady Miejskiej, która była wraz ze mną w Tarnopolu. Jak można powiedzieć, to pokażmy, kto był. Pani Małgosia była, pan Arek był, pan, pan Waldek był. No trochę nas było. Wtedy była duża, duża grupa. Goś, gościliśmy w Tarnopolu na Dniach Naroda. Byliśmy bardzo dobrze przyjęci. Proszę. Mamy również wiceprzewodniczącego Rady pana Antoniego Rączkowskiego, zastępcę burmistrza panią Teresę Kozerę, sekretarza miasta pana Andrzeja Boguckiego, A przedstawiciele różnych naszych jednostek, których mamy dziewiętnaście, od sportu pan dyrektor Kunicki, od kultury pani Marzena Kunicka lub przedstawiciel, jeśli jest, przez dyrektorzy i dyrektorki głównie szkół i przedszkoli miejskich, a i są również zaproszeni goście, których tutaj poprosiliśmy, żeby zechcieli spotkać się, się z Państwem. Wszystkich serdecznie witam. Pozwolę sobie słów kilka powiedzieć, jakby podsumować ten okres od wybuchu wojny, bo od początku jesteśmy z Wami, od pierwszych dni wybuchu wojny, jak, jak o tym się dowiedzieliśmy, natychmiast przystąpiliśmy do organizowania pomocy w Ukrainie. Ja usiądę, tutaj w części będą towarzyszyły nam zdjęcia, te większe z tyłu, te mniejsze dla nas tutaj, tutaj z, z, na monitorze. Już dwudziestego szóstego lutego odbył się wiec, antywojenny wiec Solidarni z Ukrainą, który z naszej inicjatywy podjęły wszystkie nasze miasta bliźniacze w Niemczech, w Belgii, w, w, we Francji, w Chorwacji, tam gdzie prosiliśmy i tam się już zaczęły, oprócz wieca poparcia, zaczęły się zbiórki różnych materiałów potrzebnych, które do nas trafiały z miast bliźniaczych, my je wywoziliśmy do Tarnopola. Taką pierwszą pomocą była inicjatywa nasza wspólna miasta naszego sąsiada Ciechanowa i Płońska i zbiórka. Ciechanów dostał tę pierwszy tę prośbę o przekazanie leków dla wojska i już w tych pierwszych dniach pojechał pierwszy samochód na granicę z lekami, które dzięki uprzejmości i pomocy szpitala płońskiego i ciechanowskiego nie udało się tyle leków kupić na rynku, więc dzięki pomocy szpitala ciechanowskiego i płońskiego pojechały na granicę. Jest ówczesna dyrektor szpitala, pani Diana Kraśniewska. Na jej ręce dziękujemy, ale dziękujemy całemu szpitalowi, całej społeczności, że nas wtedy wsparła. Później zaczęliśmy, coraz liczniej mieliśmy tutaj, tak jak w całej Polsce, uchodźców wojennych, naszych siostr i braci z Ukrainy, którzy, których przyjmowaliśmy w naszym Płońsku. Wszyscy znaleźli miejsca w mieszkaniach, w rodzinach płońskich. Stworzyliśmy taką sieć pomocy i, i zespół, Miejski Zespół Pomocy Ukrainie, którego przewodniczącym pan, był pan dyrektor Kunicki.
Około pięćdziesiąt dziewięć rodzin, głównie to były matki z dziećmi, zostało przyjęte do rodzin, a pierwszą, pierwszą taką rodzinę przyjął pracownik naszego urzędu, pan Filip. Oddał swoje mieszkanie i wyprowadził się do mamy. I to wtedy pokazuje, jaka była atmosfera. Wszyscy pomagali, przyjmowali do domów. Wszystko, to co było potrzeba, przekazywaliśmy z ubrania, z jedzenia i tak dalej. Bardzo szybko włączyło się do tej współpracy Stowarzyszenie Idziemy na Spacer, którym szefuje pan Sławek Jarosławski. Efektem tej pomocy, już to powiedzieliśmy panom, trzydzieści jeden tirów i, i dwadzieścia kilka mniejszych samochodów, łącznie to jest ponad pięćdziesiąt, pięćset ton towarów, które żeśmy przekazali na Ukrainę, głównie na Tarnopol, ale nie tylko. Niektóre nasze dostawy to trafiały bezpośrednio na front, do Buczy, do Irpienia i do innych miast, bo to już tam, gdzie nasi przyjaciele z Ukrainy nam mówili, tam to one jechały. Jechały nie tylko do was, jechały tam, gdzie trzeba było je wysłać. To były żywność, lekarstwa, środki opatrunkowe, odzież, napoje, koce, śpiwory, agregaty prądotwórcze i tą listę, którą ty nam dałeś do spełnienia, z których największy był generator prądu. Był tak duży, że my go ledwo załadowaliśmy na tira i w Płońsku takiego dużego agregatora nigdy nie było w wytwórnicy prądu. Mam nadzieję, że dobrze służył, czy służy nadal, czy... I on jest w Tarnopolu, tak? No, bardzo się cieszymy. I to włączyły się miejskie spółki w tę pomoc, Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, pan Dariusz Marczewski, Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej, pan Dariusz Matuszewski, T B S, pani, pani Monika Unierzyska i, i nasza spółka Z D I M. Nasze, wszyscy w różny sposób pomagaliśmy, bo również Miejskie Centrum zorganizowało koncert charytatywny dwukrotnie. Były, występowały również zespoły z Ukrainy, które przyjechały tutaj promować pomoc dla Ukrainy. No i włączyliśmy się w te wszystkie akcje, które organizowało państwo polskie.